Bardzo muszę uważać, z kim się spotykam, co robię, bo jak widziałaś na załączonych zdjęciach, jestem śledzona, więc no, nie jest to łatwe, tak? Jak sama wiesz, będąc osobą publiczną, jesteśmy narażeni na pewnego typu właśnie tego sytuacje, takie sytuacje, no, które właśnie no, często mają wpływ i jakoś rzutują na nasze codzienne życie.
Cześć, ja się nazywam Ania Kruk, to jest Świat Gwiazd, ze mną Magdalena Stępień. Cześć, Magda.
Cześć, cześć, witam.
Kochana, jak zwykle pięknie wyglądasz. Chciałam się najpierw zapytać, czy ty sama wybierasz sobie stylizację, czy masz kogoś, kto ci pomaga?
Obecnie wybieram sobie stylizację całkowicie sama, sama je dopasowuję, z pomocą oczywiście osób, które gdzieś tam czuwają na co dzień nade mną, ale jakby sama decyduję o tym, w czym idę na dany event. No i tak wyglądam. <laughs>
Ostatnio przeczytałam takie słowa, które powiedziałaś, że dopiero pierwszy raz od niedawna zdecydowałaś się założyć dwuczęściowy strój kąpielowy. Czy mogłabyś troszeczkę opowiedzieć o twojej drodze do samoakceptacji i rozwinąć trochę ten temat?
To znaczy tak, ja po porodzie bardzo schudłam, w sumie w ciąży przytyłam 30 kilo, po ciąży schudłam wszystko, karmiąc piersią. Później wiadomo, karmienie piersią, choroba Oliwiera, która wpłynęła bardzo na moje ciało i spowodowała ogromny stres, więc byłam bardzo szczupła. Ale gdzieś później okazało się, że no niestety metabolizm kobiety po 30 się już zmienia, no i trochę mi się przytyło, tak? No i zaczęłam nad tym pracować, ale też stwierdziłam i zobaczyłam, że wiele osób coraz częściej dąży do tego, że trzeba akceptować się takim, jakimi jesteśmy. Wiadomo, trzeba o siebie dbać, nie wolno jakoś się tam, nie wiem, zapuszczać, ale niestety na pewne kwestie nie mamy wpływu i że nie warto ponad, nie wiem, wszystko walczyć o to, żeby wyglądać zawsze top, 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 tylko żeby jednak wyglądać zawsze z klasą i normalnie. A no, ciało i wygląd to nie wszystko, jak wiemy, tak? Jeszcze ważne, co jest w sercu.
Właśnie, o to, co jest w sercu, chciałam cię zapytać. Widziałam ostatnio, że internet obiegły zdjęcia, jak trzymasz się za rękę z tajemniczym mężczyzną. Czy chciałabyś rozwinąć nam trochę ten temat?
Wiesz co, nie chciałabym tego rozwinąć, dlatego w sumie, że to są pierwsze zdjęcia, które mi zostały zrobione przez paparazzi od 2 lat. Dlatego wolę się na ten temat nie wypowiadać, bo cokolwiek powiem, to i tak będzie źle, więc w sumie wolę to przemilczeć. Tak najlepiej. Chyba milczenie w niektórych kwestiach jest złotem.
To ja może zapytam w inny sposób. Jak ty teraz podchodzisz do związków jako osoba publiczna?
No, bardzo muszę uważać, z kim się spotykam, co robię, bo jak widziałaś na załączonych zdjęciach, jestem śledzona, więc no, nie jest to łatwe, tak? Jak sama wiesz, będąc osobą publiczną, jesteśmy narażeni na pewnego typu właśnie tego sytuacje, takie sytuacje, no, które właśnie no, często mają wpływ i jakoś rzutują na nasze codzienne życie, więc no, Dlatego staram się i uczę się tego, <laughs> aby pewnych rzeczy nie komentować i nie mówić.
Właśnie, o życiu prywatnym mówiąc, widziałam na twoim Instagramie, że po 25 latach spotkałaś się z tatą. Czy opowiedziałabyś, dlaczego nie mieliście kontaktu i jak to się stało, że jednak znaleźliście tą wspólną drogę do siebie?
Tak jak już mówiłam w poprzednich wywiadach i podtrzymam to również w waszym portalu, no, na tą chwilę nie jestem gotowa ani emocjonalnie, ani psychicznie, aby mówić o tym publicznie, zwłaszcza że minęły dosłownie kilka dni od momentu, kiedy wróciłam do Polski, to raz, a dwa, tak jak mówiłam, że ta historia jest na tyle nieprawdopodobna, że postanowiłam ją opisać w książce i myślę, że wiele osób będzie bardzo zaskoczonych i zszokowanych również moim życiem przed Top Model i tym wszystkim, czego doświadczyłam, bo o pewnych kwestiach nigdy nie mówiłam publicznie, a stwierdziłam, że to jest dobry czas, aby właśnie powiedzieć pewne rzeczy, może nie powiedzieć, ale napisać.
To dopytam właśnie o tą stronę zawodową. Wspomniałaś o książce. Czy coś jeszcze teraz w życiu zawodowym u ciebie się szykuje?
To znaczy, wiesz co, ja nauczyłam się take day by day, czyli doceniaj to, co masz i ucz się tego, co masz, więc wydaje mi się, że na tą chwilę książka, o której wszyscy wiedzą, jest gdzieś tam na świeczniku i po prostu jeśli będą jakieś inne rzeczy, to one będą wychodziły z momentem, kiedy będą się rzeczywiście działy. No i tyle po prostu. I nie ma co mówić i wyprzedzać pewnych faktów, bo to jest totalnie bez sensu.
W takim razie zachęcamy wszystkich do kupowania książki.
Oczywiście zachęcam, ale dopiero jeszcze jej nie ma, więc jeszcze chwila, spokojnie.
A ja jeszcze na... A wiesz w ogóle, kiedy będzie wydana?
W przyszłym roku, w przyszłym roku.
Czyli mamy jeszcze trochę czasu. To jeszcze na koniec chciałam podpytać. Wczoraj było rozpoczęcie roku szkolnego. Czy ty lubiłaś chodzić do szkoły?
To znaczy, wiesz co, lubiłam, ale ja też w bardzo młodym wieku wyjechałam za granicę, więc ta szkoła właśnie tak zawsze, znaczy była mi po drodze i później musiałam jakby kończyć tą edukację. Jakby ja nie studiowałam, bo to też właśnie wiele osób też pytało, czy ja studiowałam. Nie studiowałam, bo nie uważam, że oczywiście edukacja jest bardzo ważna, ale nie w życiu każdego człowieka studia dają wyznacznik i światło na jego życie, bo można osiągnąć wiele sukcesów i bez studiów.
Dokładnie. A czy masz jakieś przyjaźnie może ze szkoły?
Mam kilka przyjaźni, ale te osoby nie są osobami publicznymi i staram się jakby cenię ich prywatność i wiem, że one bardzo nie chcą być pokazywane jakby w świecie mediów, więc jakby no te osoby, które pokazuję na Instagramie, pozwoliły mi się pokazywać, więc pokazuję, a te, które nie chcą się pokazywać, to staram się cenić to, o co mnie proszą.
A czy przychodzi ci do głowy jakaś taka najśmieszniejsza anegdota twoja ze szkoły? Robiło się różne jaja, były przeboje. Czy coś takiego przychodzi ci do głowy z twoich lat szkolnych?
Wiesz co, chyba wydaje mi się, że patrząc przez pryzmat tego wszystkiego, co się wydarzyło w moim życiu, chyba ciężko jest mi teraz wracać aż do takich czasów, ale może napiszę o tym w książce.
W takim razie zapraszamy do kupowania książki, do oglądania naszej rozmowy. Dzięki wielkie, Magda.
Dziękuję bardzo.
Do zobaczenia.